A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlątko owinięte w pieluszki i położone w żłobie. Ewangelia Łukasza, 2 rozdział i werset 12. Witajcie w pierwszym dniu świąt. Myślałem sobie tak ostatnio trochę w trakcie tych świąt o tym, że wielu rzeczy nie wiemy. Że tak naprawdę patrząc na Boże Narodzenie, na to 2000 lat historii Bożego Narodzenia, kiedy my przeżywamy tą nadzieję, tą radość, tą wdzięczność, też ten, można powiedzieć, to zadziwienie tak naprawdę nad tą historią, to myślę sobie, że tak naprawdę chyba najważniejsze jest to, żeby dać się pociągnąć tej historii. Oczywiście możemy gdzieś próbować zrozumieć i staram się rozumieć. Myślę, że wiecie, ci z was, którzy mnie oglądają trochę częściej, że staram się zrozumieć to, co się da. Natomiast chciałbym chyba zachęcić nas do tego, żeby nie wszystko brać na umysł, bo się nie da. Serce czasami nas wyprzedza i serce rozpoznaje coś, co jest pierwotne, to znaczy rozpoznaje sens. Umysł ten sens sobie tłumaczy, umysł ten sens potrafi w jakiś sposób przełożyć na zastosowanie, ale to, co nas urzeka, to, co nas zachwyca, to, co nas pociąga, to rozpoznaje serce. I wydaje mi się, że wiem, że to jest ryzyko. Wiem, że to może jest trochę zbyt nieostre, ale myślę sobie, że ostatecznie opowieść o wcielonym Synu Bożym w żłóbku leżącym, aniołach, którzy przychodzą do pasterzy i mówią im, że znakiem będzie niemowlę położone w żłobie. To jest coś nieprawdopodobnego. To nie nieprawdopodobnego na zasadzie konceptualnej, na poziomie zrozumienia, ale na poziomie piękna, na poziomie właśnie treści, która może nas zmienić, która może do nas dotrzeć. I tego nam wszystkim życzę, żeby ta treść nas zmieniała, żeby ta treść nas przemieniała, żebyśmy dali się jej porwać. Daj się jej porwać w te święta. Niech zmieni twoje serce, niech wypełni pokojem, wdzięcznością, radością, uwielbieniem. I bądź zmieniony, bądź zmieniony trwale. Tego życzę Tobie, Twoim bliskim i sobie samym, i moim bliskim. Niech nas Bóg zachowuje przy Chrystusie. To jest najlepsze, co nam się może wydarzyć i niech się nam wydarza każdego dnia. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Dziękujemy Ci za święta, dziękujemy Ci za przypominanie tego, co się wydarzyło. Co jest tak piękne i dobre i daj nam po prostu przyjąć to na wiarę i iść i wierząc, być innym dzięki Tobie. Bądź pochwalony, bądź wywyższony i prowadź nas właśnie w takim życiu wiary. Z Bogiem i do zobaczenia.